Karmelek. Przynieś. Przynieś piłeczkę. Przynieś. Super, super pies. No przynieś, siad, siad, Karmel. Siad, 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 siad. Oddaj piłkę. Pięknie, pięknie, super pies. Super. Karmel, przynieś. Przynieś piłeczkę. Przynieś. Przynieś, super. Super piesek. Siad, siad, siad. Łapa, łapa, pięknie. No, pobiegaj sobie teraz. A gdzie jest piłeczka, Karmel? Karmel, gdzie jest piłka? Gdzie jest piłeczka? Szukaj. Szukaj piłeczki. Szukaj. Karmel, szukaj piłki. A gdzie piłeczka jest? Karmelek.